Japonia to nie tylko kraj słynący z origami, bonsai czy super nowoczesnych gadżetów elektronicznych, ale także z głównego tematu tego portalu, czyli stolarstwa tradycyjnego. I dzisiaj chciałem pokazać pierwsze narzędzie, które używam chyba najczęściej, z narzędzi japońskich oczywiście, a będzie to piła japońska. W kilku słowach, czym różni się tradycyjna piła japońska od zwyczajnych czy tradycyjnych pił europejskich? Różnica jest zasadnicza. Ostrza, ostrza brzeszczota są skierowane w kierunku rękojeści, a w europejskich na odwrót. Czyli tą piłę ciągniemy, żeby ciąć materiał, a w Europejczykach pchamy. Dzięki temu, że piłę ciągniemy, a nie pchamy, możemy wykorzystać dużo cieńsze materiały do wykonania ostrza e, brzeszczotu, ponieważ ciągnąc nie wyginamy tej piły, a w momencie pchania, no wiadomo, nawet najgrubsze brzeszczoty potrafią nam się blokować w, w materiale, który rozcinamy. Z czego składa się ta piła? Sama rękojeść jest wykonana z cyprysu japońskiego i owinięta jest wokoło ratanem. Tutaj mamy śrubę blokującą i możemy wysunąć ostrze. To jest wszystko rozbieralne, możemy wtedy dokupić sobie sam brzeszczot. Ale jeśli nie będziemy tą piłą ciąć kamieni czy jakiejś stali, gwarantuję, że będzie służyć nam długie, długie, długie lata. Skręcam z powrotem.
I piła gotowa jest do pracy. Sama rękojeść jest jeszcze fajnie wyprofilowana, to znaczy jest tutaj ciut cieńsza, później tutaj się robi trochę grubsza, także naprawdę fajnie się trzyma tu piłę. Jest to rękojeść dwuręczna, dosyć spora, jak widzicie. Zacznę może od piły, która nazywa się dozuki. Charakteryzuje się ona tym, można ją rozpoznać po grzbiecie i sam brzeszczot jest bardzo cienki, zero przecinek trzy milimetra. Ma też bardzo, bardzo gęste zęby. Druga piła będzie to piła kataba, bez wzmocnionego grzbietu. Same ostrze jest grubsze, ma tutaj zero przecinek sześć milimetra. Dłuższe zęby i każdy z ząbków jest nacięty, jakby sfazowany przeciwlegle do kolejnego zęba. Trzecim rodzajem piły japońskiej będzie ryoba o grubości zero przecinek czterdzieści pięć milimetra. Z dwóch stron są różne ostrza do cięcia wzdłużnego i poprzecznego i stosuje się tą piłę w miejscach, gdzie po prostu trzeba dociąć jakieś elementy tuż przy krawędziach, dlatego że ona jest bardzo elastyczna, można ją sobie wyginać, docinać. Zapraszam w takim razie do części praktycznej. Pokażę, co te piły potrafią. Dodam jeszcze tylko to, że tych pił nie należy przyciskać. Tak naprawdę ruch wykonujemy tylko do przodu i do tyłu. Nie ciśniemy brzeszczotu. Stajemy zawsze w linii prostej z piłą, żeby mieć na oku jak gdyby dwie strony materiału. Mogę wziąć jakiś twardszy kawałek, jakiś, jakiś kawałek egzotyka. Zobaczymy, jak poradzić sobie z egzotykiem. Teraz może z tej strony.
Proszę bardzo. To może jeszcze małe zbliżenie na cięcie wzdłuż włókien, czy też w poprzek. Przypomnę, że ten egzotyk jest naprawdę twardy. I jeszcze potniemy ryobą. Żeby uciąć ten kołeczek, proponowałbym zawsze sobie przykleić jakąś taśmę przed i za tym obiektem, który będziemy wycinać, żeby po prostu brzeszczotem piły nie, nie poniszczyć materiału. No tutaj wiadomo, że to nie jest obrobione, no ale zrobimy tak, jak być powinno. Zaklejamy przód, zaklejamy tył, ryoba do ręki i tniemy. Reszta to już sprawa dla dłuta. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo. Mam jeszcze kilka innych japońskich narzędzi, które chciałbym Wam pokazać. A te piły, jeśli nie będzie chciało Wam się pracować z nimi przy obróbce drewna, zawsze możecie wykorzystać do, do uzyskiwania naprawdę fajnych dźwięków. Po prostu możecie sobie zacząć na nich grać.
Ja chyba jednak je zostawię do stolarki. Na razie.